Video się kręci. Teraz cię przesuniemy trochę, tak. O, tu żeśmy złapali zupełnie inną pozycję. Patrz, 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 patrz. Kurde, gdzie ty jesteś, żaba? Gdzie ty jesteś? Bo cię nie widzę. O, tu jesteś, dobra. No wlazła na lampę, no bezczelna jakaś, kurde, no. <laughs> Zobacz ją, kurde. To jest nasza żabka kamratka. A może to jest dla Marcina królewna zaklęta w żabkę, nie? Może ją złapiemy i wyślemy Marcinkowi naszemu. No, jaka piękna jesteś, no śliczna jesteś, śliczna, prześliczna, prześliczna. A teraz hop na dół. Nie, idziemy teraz się skrabiemy dalej, tak, skrabiemy się, skrabiemy. Żabka żyje, tak. Żabka żyje, żabka się nie boi. Żabka hop i spadła. O, żabka chodzi, bo żabka gra teraz, no. Gramy, żabko. O! <laughs> Pieprzyła w telefon. Ja nie mogę. Co za patole zwierzątko męczą, nie?
Bo chcę do światła, wiesz?
No, ale tu ma też drugie światło, nie? No oślepniesz, kurde, żeby mi... Słuchaj, bo mogą mnie oskarżyć i obrońcy przyrody, nie? No. Ale komary też cię, żabko, lubią, wiesz? Chyba cię zjedzą.
Już myślałem, że mam zryki.
A, to ty, nie, to, ty, to Omzrik przyszedł tu na przyśpiegi. Omzrik, kurde. I ten ich szef niegrzeczny, co się schował. Schował się w tej... Gdzie on się schował? W Norwegii się schował, no. Schowalec jeden, no. No nie, no, kurde, tak to...